Ła, dzień doberek z rana, siemaneczko mordeczki, witam wszystkich serdecznie. Lecimy z kolejnym dzionkiem angielskiej telekomunikacji i z jej technologią na tej rajskiej wyspie. No dzisiaj, moi mili, 8:11 startujemy, 8 stopni, nie, jest 9:11 startujemy, nie przestawiłem jeszcze zegarka, także spokojnie. 9:11 startujemy, 8 stopni na blacie. Pochmurno strasznie, rzekłbym, że tak nie za ciekawie, no ale zobaczymy. Bo coś miało być trochę cieplej, miało być około 13 stopni, więc może tak źle nie będzie. Dzisiaj, moi mili, mamy 4 naprawy, tylko i wyłącznie. Lecimy sobie właśnie na pierwszą, zobaczymy, co tam się będzie działo. Z tego, co tam mam informację w systemie, to mamy this one leg, także jedziemy sobie na początku, wszystko zweryfikujemy do budki, a później zobaczymy. Może się troszkę dzisiaj, jak będzie więcej czasu, pobawimy z tym EXFO, co byśmy mogli odstawić całkowicie modem i odstawić TDR-a, czyli generalnie całą robotę moglibyśmy w sumie z EXFO wykonać. No tylko się muszę nim troszkę chwilę więcej pobawić. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie czasu, to może właśnie tak zrobimy. Ja już nie przeciągam z rana, lecę na pierwszą robotę i zobaczymy się za chwilę. Do zobaczyska, siemanko, bang! No i dobra, jesteśmy na pierwszej robocie, tutaj tą chałupkę naprawiamy. W tej części akurat, tak jak widzicie, nie ma żadnego słupa. Patrzyłem generalnie na wypuszczenie underground, ale tutaj nie widzę, więc prawdopodobnie wyjście underground będzie bezpośrednio do domu, co też czasami ma miejsce. Tutaj mamy jakiś bit dziura, więc prawdopodobnie klient będzie podłączony tutaj. Nie ma w tym momencie numeru telefonu i nie działa mu telewizja, także zaraz sobie zobaczymy, co tutaj się dzieje. Biorę swoją magiczną torbę, plus biorę nasze EXFO i wbijamy do środka. Także do dzieła. Jesteśmy w środku, routerek synchronizowany. Tu mamy gniazdeczko w obecnym standardzie, ale nie działa telefonik. Z racji tego, że mamy tu informację this one leg, na this one leg internet będzie nam działał, ale telefon już nie. Więc zaraz musimy ustalić dokładnie, gdzie tu leży problem. No i dobra, zrobiłem sobie to TDR-a i TDR mi zaczyna falować 5132 metry, co sygnalizuje nam to, że prawdopodobnie będzie problem z eSide'em, moi drodzy. Albo ten eSide jest tu w ogóle nie podłączony, zaraz sobie zobaczymy. Puściłem sobie generalnie CPI ten z Exchange'a, ale mi się nie zbiera, więc gdzieś jest na pewno problem. TDR mi za dużo nie pokazał, więc za chwileczkę cofniemy się do budki i sprawdzimy w budce, czy tam się zbiera, czy tam jest w porządku eSide. Jeżeli będzie w porządku, to spróbujemy sobie go tutaj jakoś zamienić. Dobra, tutaj mamy już linię klienta. Przechodzi sobie to przez fiberporty, które tutaj sobie zlokalizowałem. Dokładnie tutaj. Tutaj nam się ten ton zwiera, dlatego nam zmienił ton. Znaczy ton mamy tutaj na tym jumper wire'ze, a tu mamy linię klienta, którą sobie za chwileczkę pomierzę. Co dziwne, nie mamy tona z oscylatora. To jest bardzo dla mnie dziwne. Chyba że pan tam wyłączył, no ale nie wiem. Zaraz zobaczymy, no ale nie mamy w ogóle kompletnie naszego tonu.
No zastanawia mnie to bardziej, bo internet dochodził, ton dochodził z Exchange, czyli to, co tutaj mamy, na jednej nodze przynajmniej, a oscylatora naszego nie słychać, co jest to kompletnie no nielogiczne. No ale zaraz zobaczymy. No i tutaj, moi mili, nam pokazuje 230 metrów. Nie wiem, czy jest tyle do klienta, ale wydaje mi się, że jest kawałek więcej, więc gdzieś po drodze jest ta linia rozłączona. Z tym, że no musi być to jedna tylko noga. Więc zaraz będziemy szukali sobie albo innej linii, albo spróbowali zlokalizować to rozłączenie. Gdzie tutaj jest 230, już sobie mapkę O, to jest nasza mapka. Tu jest DP u klienta, sobie idzie linia. Tutaj jest łączenie, tu jest łączenie, tu jest łączenie i tutaj 230 metrów. Zaraz sobie wyznaczę trasę i zobaczymy, ile mamy do klienta. Mapka mi pokazuje 0,3 mili, więc 0,3 mili to mamy około 500 metrów. Plus minus, tak? 160, 163, 120, 480, gdzieś plus minus jakoś takoś. Może być trochę mniej, może być trochę więcej. Bo tutaj no nie jest to dokładna mapa, ta Google Mapa, ale mniej więcej jakieś nam rozeznanie daje. Dobra, 230 metrów, zaraz sobie spróbuję to wyznaczyć. No i dobra, zaglądamy w pierwszą dziurę przy chałupie. Słyszę i CPI ton i na ton oscylatora. Wcześniej możliwe, że po prostu nie posłyszałem tonu z oscylatora z racji tego, że... O, jeszcze pajączka mamy. Siema, pajączek. O, żyje. Z racji tego, że było przez frontplate'a wpinane i przez splitter, więc no nie sprawdziłem generalnie, czy tam ten ton się podawał, więc mógł się nam to po prostu nie podawać w tym momencie, tak jak słychać. Jest on tutaj słyszalny. No i to, moi drodzy, na jednej pipa, na drugiej nie za bardzo. Więc tutaj mamy problem już od domu klienta wychodzi na to. No a zaraz sobie to jeszcze zweryfikuję to wszystko. Dobra, w takiej dziurze to ja jeszcze nie byłem, że sam cały wlazłem. A, to nawet nie ten, to ten nam jest potrzebny. I on tu jest na ścisło spięty kabelkami. Więc <laughs> oprócz tego, że jest niewygodnie, nieporęcznie, mocno ścięte, to jeszcze tutaj gdzieś pod kabelkami. No ale muszę tam zajrzeć. Zobaczymy, tu tak jak ten jeden jest elegancko luźny, można sobie go wyjąć. No ale już tamtego sobie nie wyjmę, jest na sztywno, na krótko zrobiony, więc będzie problem. No ale zobaczymy, może dojdziemy. Chyba zlokalizowałem. Tutaj ten jeden jumper był jeszcze spięty gdzieś tutaj chyba z dołem. O tutaj, tak jak widzicie, to jest jeden nasz kabelek pomarańczowy i ten biały chyba będzie nasz. I on był tutaj gdzieś zapięty na króciutko i musiał puścić, bo generalnie mi on całkiem z tego spadł. Zaraz sobie puściłem CPI ton, bo tutaj ton nam się zwiera. Tu mamy generalnie swoją linię klienta. Tu mamy nasz CPI ton.
I pewnie tu mamy CP1. Tak by to wyglądało. Zaraz sobie spróbuję to zlokalizować na pewno. Moi drodzy, naprawione. Zwarłem tutaj, no najpierw zrobiłem, założyłem krimpeczkę tam na dole. No i zwarłem tutaj sobie te dwa kabelki, zmienił nam się ton, więc jak zmienił nam się ton, to znaczy, że tutaj linia jest w porządku, moi drodzy, już. I to by było nasze miejsce, tak jak mniej więcej Wam pokazałem na mapie. No 230 metrów nam pokazało, jak sobie mierzyliśmy. I teraz moimi... Ojej, wywaliło nam. Dobra, my teraz, o, widzimy. Jesteśmy w połowie drogi praktycznie. Tak jak Wam mniej więcej pokazywałem, my jesteśmy sobie o tutaj w pierwszym łączeniu. No i tutaj był problem ewidentnie. Zaraz to wszystko sobie poczamperuję, pokrimpuję i sprawdzimy u klienta. No i może wyjdę w końcu z tego dołka, który jest dość duży. W takim dużym jeszcze nie byłem. Mamy to. Dobra, moi mili, mamy to. Utytułany dziś jeszcze nawet na japie dziś coś miałem, bo generalnie bobrowałem w tej dziurze. No ale tym sposobem właśnie mamy robotę wykonaną. LT OK, all sockets unplugged. Kwestia jest tutaj taka, fajnie, bo ta naprawa nam wyszła dokładnie tak, jak powinna być zrobiona, czyli generalnie nie zamienialiśmy pary kabelków, tylko zlokalizowaliśmy fault na tej linii, która tutaj jest podłączona i go naprawiliśmy. Czasem jest to niemożliwe i wtedy wchodzi w zamiana linii, no ale koniec końców, no wolę, jak to jest tak zrobione. No w tym momencie można powiedzieć, że dokonaliśmy właściwej naprawy i naprawiliśmy linię, która dokładnie była podłączona wcześniej u klienta. Zlokalizowaliśmy fault, czyli this one leg, rozłączono jedną żyłę, no i w tym momencie nam to wszystko mangla, tak jak zresztą można zobaczyć. Lecimy dalej. Dobry początek dzisiaj, dobry początek, zadowala mnie, to może być. Zobaczmy, co jest dalej. No i zajechaliśmy na następną robotę. Tutaj mamy bloczek, sporo mieszkanek tutaj mamy, no ale zaraz może coś zlokalizujemy. Sprawdziłem sobie, w tym momencie zrobiłem sobie test. Test przychodzi z informacją this one leg in network. Także o, nie widzicie, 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 nie widzicie, widzicie teraz. O. Także tutaj mamy problem generalnie gdzieś na linii. Zaraz spróbujemy sobie to zlokalizować. Wyznaczyłem sobie już trasę, jak idzie linia.
I moi drodzy, chyba zacznę sobie od DP w tym momencie. Zobaczymy, jak nam do DP nie dochodzi. No to będziemy szukać dalej. Linia nie jest łączona nigdzie. Więc jak nam w DP nie będzie dochodziło, to trzeba będzie to zamienić po prostu na inne. Zaraz sobie wejdę, spróbuję wejść do chałupy. Zobaczymy, sprawdzimy sobie w chałupie wszystko, jak to wygląda. Także biorę magiczne torby i lecimy weryfikować. Pani niestety nie ma. Zajechałem sobie tutaj z drugiej strony. Wcześniej byliśmy o tutaj. Na mapie. O, tu byliśmy. Teraz jesteśmy o tutaj, gdzie powinno być DP, ale ja tu kompletnie nic nie widzę. Albo jest tu gdzieś zakopane, albo gdzieś może w środku budynku, bo to gdzieś nam tutaj pokazuje, no ja się tu teraz przy tym plączę. Ale ja tego totalnie tutaj nigdzie nie widzę. Inspection Chamber, Osmond Drain. No my nie jesteśmy od draina. No i teraz weź bądź mądry i pisz wiersze. Ja tu nic kompletnie nie widzę. To jest jakieś DP, ale to generalnie słup. A my potrzebujemy undergrounda, moi mili. No i co? No i weź bądź mądry i pisz wiersze. No to gdzieś tak jak było tutaj, było w tym miejscu, no. Tak z tego co patrzę, tutaj przechodzę tu kilka razy już. Co? Ja nawet do tego otworu nie mam. Nawet nie mam tego, żeby... Nie mam jak tego otworzyć. To nie pasuje pod nasze uchwyty kompletnie. Tu co tu mamy? Meter. No to nie byłoby to. Tu mamy chyba coś innego, jakieś dziwoląg. Dobra, nie wiem, rozejrzę się tu jeszcze, jak coś znajdę, to wam dam znać. No jak nie, no to niestety też nie przeskoczymy. Wlazłem do środka. To jest taki comms room. Tak jak zresztą widać, elektryka i telekomunikacja. Wszystkie kabelki mieszkań się schodzą tutaj. I to jest nasze DP. 1747 generalnie, czy to jest DP wewnętrzne. Nie mogło być dziury na zewnątrz. Za chwileczkę sobie puszczę CPI ton. Zobaczymy, czy nas stąd dochodzi, która to jest nasza linia. I ewentualnie poszukamy sobie wolnej pary. Jeżeli tutaj będzie problem, bo tu nie mamy żadnego łączenia, ta idzie bezpośrednio stąd do budki. Wypiąłem sobie linię klienta, wpiąłem sobie jumper wire, podłączyłem sobie TDR-ka. TDR mam, pokazuje 1005 metrów, więc prawdopodobnie w budce, także jumperujemy to z powrotem i spadamy do budki zobaczyć. Jest szansa, że po prostu w budce będzie jakiś problem. Oj, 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 takiego Bangladeszu to chyba jeszcze nie widzieliśmy. <laughs> Co to im się porobiło i dlaczego? Tędy powinny iść kabelki, a nie po portach. I teraz weź sobie, bądź mądry i zaterminuj coś za tymi kabelkami, tak? Niech twój port będzie gdzieś tam, czy gdzieś tam, czy gdzieś tam. No i weź bądź mądry i pisz wiersze. Panie, nie działa! To już wiecie, dlaczego nie działa, no. <laughs> Jak to ma działać?
O, bony, dobra. Spróbuję coś tu zaraz ustalić, może nam się coś tu uda naprawić. Zobaczymy. Coś znalazłem. Oprócz tego, że tutaj mamy taki kibelek, to tutaj jeszcze jest górna półka. Tutaj znalazłem sobie swój ton i jedna noga była wypięta, więc zaraz spróbujemy sobie wpiąć i zobaczymy, czy nam to zabangla. Ale jest szansa. Zrobiłem test, nadal mamy this one leg, no i teraz tak. Tutaj mamy, na górze mamy E-side'a, na dole mamy D-side'a, tak? W D-side już poprawiłem, ale moi drodzy, jeszcze mamy górny E-side, który jest tutaj niewpięty i to nam powoduje problem. Mam taką nadzieję, zaraz zobaczymy. Ale na to by wyglądało. Zaraz to wepnę i zrobimy teścik. No dobra, wróciliśmy do DP. Zobaczmy, czy nam się to zwiera teraz. Tak. Czyli robota zrobiona, moi mili, pięknie. Dobra, weszliśmy do klientki. Tutaj już mamy LTOK, ale to sobie zrobiłem, wpiąłem sobie w DP generalnie gniazdeczko, żeby potwierdzić, że linia tutaj do tego miejsca jest w porządku. Jak robiłem test na końcowym tutaj, to mamy informację, że jest jakiś loop. Start faulting at consumer or DP. Rectify loop. Zaraz zobaczymy. Zaglądam tu jeszcze drugie gniazdko. Jak było podpięte tylko jedno główne, miałem LTOK. Jak tylko podłączone jest tutaj gniazdko extension, no to jest problem, ale to, co już zauważyłem, to tutaj było one zjumperowane, tak jakby było jeszcze gdzieś jedno gniazdko dodatkowo. Zaraz to ogarniemy i zrobimy jak trzeba. Ale się tu nakombinowałem. Generalnie oprócz tego, że mieliśmy problem na linii, który został rozwiązany, tak? Bo już nam przyszły właściwe testy, CPI to nam się zwiera. Także naprawiliśmy usterkę w sieci. To teraz jeszcze generalnie się pobawiłem z wewnętrznym okablowaniem. I też jak były podłączone telefony gniazdka, to było start faulting at dead customer or DP, rectify loop, czyli gdzieś tam jakaś była loop. No i był loop generalnie, bo kiedyś się nie brandzlowali, nie robili tych gniazdek tak jak powinni, czyli że master socket, extension, z tego extension kolejny extension. Tylko tam walili wszystko do jednego, robili jumper. No i się gdzieś tam mógł tworzyć loop. W tym momencie zostawiłem pani niestety tylko dwa gniazdeczka, więcej nie jest potrzebne. No i wszystko nam bagla, także lecimy dalej. Dobra, jesteśmy tu na następnej robocie. DP54, nasze DP. Tutaj mamy budyneczek. No ale tego chcąc nie chcąc i tak nie zrobię, z racji tego, że po drodze mijałem budkę. I to jest budka nasza. Już Wam pokazuję. Niestety, ale ta budka, moi drodzy, ma special lock, jest z fibrem. Także generalnie nic tutaj nawet nie podłączę, choćbym chciał. Nie mam dostępu tutaj do tej budki. DP chałupa. Więc no, nic tutaj nie zrobimy za wiele. Musimy mieć dostęp do budki, żeby cokolwiek nawet zrobić.
Chociaż, no nic, zaraz jeszcze puknę, zobaczymy, może wymierzymy expo, jak będzie jakiś znaczący, chociaż to jest bardzo długa linia. Już sobie wymierzyłem tutaj, zaraz wam pokażę na mapie, my tu mamy ponad mile 300. Tak, jesteśmy tutaj. No i teraz tutaj mamy tyle możliwości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Pięć możliwości, gdzie tutaj ta linia może być uszkodzona. Jeżeli będzie to earth contact, to w ogóle nic nie zrobimy. Dobra, zaraz sobie zobaczę. Puszczę CPI, to zobaczymy, czy coś tu w ogóle dochodzi na kablu. No dobra, tej roboty na pewno nie zrobimy. Generalnie próbowałem puścić sobie CPI ton, żeby nam wypikało na linii. W dwóch opcjach przychodzi test unsuccessful, LTS failure. Także, moi drodzy, nic za wiele to my tutaj nie zrobimy. Czekajcie, żeby tutaj wam nie pokazywać żadnych danych klientu. No mamy test failure, RTS failure, no response from exchange. Nie mam dostępu ani do exchange'a, ani do budki, ani do domu klienta, więc tutaj nic za wiele nie zrobimy. Lecimy dalej. Niestety. No i dobra, jesteśmy na ostatniej robocie dzisiejszego dnia. Underground będzie. Z tego, co widać, bo nie widać żadnych słupów. Tutaj tą chałupkę będziemy naprawiali. Informacja jest, że nie mamy dial tone'u. Także zaraz sobie zobaczymy. Wejdę sobie z expo do środka. O ile ktoś będzie, ale wydaje mi się, że ktoś jest. Także idziemy, pomierzymy, zobaczymy, co tu się dzieje. Do dzieła. Jestem w środku. To on na zewnątrz nam się zwierał. Ale zobaczcie, to nie wszystko. Także za chwileczkę zrobimy sobie power quality test. Dobra, tu nam pokazuje 700. Coś było rozłączenie 729. Ale tutaj mamy jeszcze jakieś na początku coś. Jakieś hopy. 100 metrów i to pewnie będzie w DP. Zaraz sobie popatrzymy. Moi mili, tutaj robota zrobiona, jeszcze sobie zaraz zrobię teścik, ale powinien nam przejść poprawnie. Wcześniej go mieliśmy cracking on the line, czyli generalnie jakieś skrzeki, piski, trzaski. W tym momencie zrobiłem kabelki w BT66, zrobiłem oczywiście kabelki znowu od nowa w gniazdku. Zrobiłem sobie tam pomiary. No i te pomiary wychodzą całkiem przyzwoicie. Możliwe, że tutaj był właśnie problem w tym BT66 na zewnątrz chałupy. Dlatego nam już to może zaczęło działać, bo z tego, co klientka mówiła, no to wcześniej były skrzaki, trzaski, nie można było rozmawiać. No w tym momencie mamy czystą, klarowną linię, no i o to chodzi. Zaraz jeszcze sobie wykonam teścik.
I jak mi przyjdzie teścik poprawnie, to moi mili, mamy robotę zrobioną. Także dzisiaj, moi mili, mieliśmy 4, zrobiliśmy 3. Jedno odpadło niestety z racji tego, że no nie mieliśmy dostępu do budki, tak? Plus klienta nie było, więc tam no nie będę się brandzlował. Ciężko by było w tym momencie teraz w tym picie ustalić, która to nie jest nasza, tak? Jeżeli nie mamy oscylatora z domu klienta, nie możemy puścić CPI tonu z exchange'a, czyli ani z jednej, ani z drugiej strony nie możemy potwierdzić linii. Więc no tamta robota, no chcąc nie chcąc, nic bym tam nie zrobił. Także no zaraz zobaczymy tutaj, za chwileczkę Wam dam znać. O, jednak jeszcze nie. To nic to nie pomogło na razie. Mamy start faulting od PCP, battery contact. Dobra, jedziemy do budki, zaraz zobaczymy w budce, czy to ta linia ma poprawne parametry. I wtedy pójdziemy stamtąd. Zobaczymy, co zrobić dalej. No tutaj to wygląda całkiem przyzwoicie i tutaj znaleźć cokolwiek raczej nie powinno być problemu. Puszczę sobie zaraz CPI, to ustalimy swojego eSide'a, wepniemy tam gniazdeczko i sprawdzimy, czy tutaj ten test przychodzi poprawnie. Dobra, moi mili, mamy to generalnie zrobione. LT OK, LT unplugged. Najpierw poterminowałem kabelki generalnie tak w BT66 u ludzi w chałupie, plus tutaj jeszcze zaterminowałem kabelki w budce ponownie. Następnie, no nie pokazałem wam w sumie, mój błąd, nie pokazałem wam, ale generalnie tak, w linię klienta, gdzie jest numer telefonu, czyli w tego eSide'a, wpiąłem gniazdeczko. Na gniazdeczku przyszło nam właściwe parametry. Ten pierwszy test zrobiliśmy sobie właśnie, to był generalnie test, jak miałem wpiętą gniazdeczko w budeczce, a drugi 15:33, jak to zaterminowałem ponownie. No i mamy LT OK Customer Equipment Detected, także robota zrobiona, 3 na 4 roboty wykonane, lecimy na chałupę, na dzisiaj wystarczy, jak ktoś wytrwał do końca, to dziękóweczka, trzymajcie się, piąteczka i do następnego, najlepszości.